Czas porozmawiać o tym, jak powinny być wydawane pieniądze w polskiej edukacji. Panie Andrzeju, na pana ręce. A obok mnie za moment usiądzie Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, czyli posłanka Nowej Lewicy, która być może już niebawem zasiądzie w fotelu u nas w Hyundaiu. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry.
To już jest pewne, pani poseł siedzi u nas w tym fotelu.
Tak jest.
A być może niebawem pani zasiądzie w nieco innym fotelu, w fotelu ministra edukacji narodowej. Pani poseł, chciałaby pani?
Panie redaktorze, na razie to udało się i bardzo się z tego cieszę, porozumieć poprzez w gronie wszystkich ugrupowań jeszcze demokratycznej opozycji, a wkrótce demokratycznej większości i jednogłośnie potwierdzić to, czego wszyscy się spodziewali, że mamy wspólnego kandydata na premiera. Jest nim oczywiście lider największej partii opozycyjnej, czyli Donald Tusk.
No i to wiemy.
Na ciąg dalszy przyjdzie czas. Ja bym się nie spieszyła z tymi nazwiskami, bo ważniejsze tak naprawdę nawet niż te nazwiska i personalia są kwestie programowe, kwestie pracy, planu pracy, jaki mamy przed sobą.
I o nich obiecuję, że też porozmawiamy, ale pani poseł, ja nie pytam panią, czy pani zostanie tym ministrem, bo tego pani teraz ani w tym programie, ani w żadnym innym nie powie.
Ja tego nie wiem, kto zostanie ministrem tym czy innym.
Ale ja pytam, czy pani by chciała. No to pani wie, czy pani by chciała być ministrem edukacji narodowej, czy pani by nie chciała. To nie jest łatwe miejsce pracy.
Nie jest żadnym sekretem to, że ja wkraczając do polityki, wkroczyłam do niej dlatego, żeby zajmować się przede wszystkim edukacją. To oczywiście nie jest jedyny mój obszar zainteresowań, bo w toku poprzedniej kadencji byłam zaangażowana zarówno w kwestie związane z prawami pracowniczymi, prawami kobiet i oczywiście tej pracy do wykonania jako jakby pełniąc rolę posłanki czy posła jest bardzo wiele. Natomiast ja zajmuję się edukacją, znam się na edukacji i na pewno będę edukacją się dotyczący edukacji również.
No pani nawet doktorat napisała dotyczący edukacji.
Na pewno będę się edukacją zajmowała w tej najbliższej kadencji, ale w jakiej roli, czy na jakiejś funkcji, to naprawdę jest jeszcze zbyt wcześnie, żeby wyrokować.
Czyli pani poseł by chciała, ale nie chcę tego powiedzieć wprost, tak odczytuję to, o czym pani mówi. Okej, to teraz sobie wyobraźmy, że ma pani wpływ na polską szkołę, że może pani tę szkołę zmieniać po panu profesorze Przemysławie Czarnku.
Mhm.
W jakiej kondycji jest dziś polska szkoła, polskie szkolnictwo?
No polska oświata jest na skraju zapaści, przede wszystkim zapaści kadrowej. Mamy ogromną dziurę, jeżeli chodzi o nauczycieli, nauczycielki. Brakuje ich w zasadzie w całej Polsce, na stronach wszystkich kuratoriów piszczą wakaty. I to nie jest pierwszy rok, to nie jest jakaś wyjątkowa sytuacja. Tak po prostu wygląda sytuacja kadrowa w polskim szkolnictwie pod rządami Prawa i Sprawiedliwości. Więc pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić, to ten kryzys, ten odpływ nauczycieli z zawodu zahamować. Tego nie da się zrobić bez skokowych podwyżek wynagrodzeń. I cieszę się, że inicjatywa czy to Związku Nauczycielstwa Polskiego, czy nasza Lewicy z poprzedniej kadencji zyskała poparcie wszystkich w zasadzie ugrupowań demokratycznej opozycji i wszystkie jednogłośnie deklarują, że tak, to będzie priorytet nowego rządu.
A czy już wiecie, o ile procent ta podwyżka będzie? Bo to też różne informacje się pojawiają w mediach.
Tak, myślimy o podwyżkach rzędu 30%, dlatego że tak długo zwlekano z jakimś istotnym wzrostem wynagrodzeń dla tej grupy zawodowej. Wszystkie podwyżki, jeżeli w ogóle się pojawiały, to była to w zasadzie pogoń za płacą minimalną. Dziś początkujący nauczyciel zarabia 90 zł więcej niż wynosi płaca minimalna. No naprawdę nic dziwnego, że wykształceni, wykwalifikowani młodzi ludzie nie garną się do tego zawodu, tylko po prostu idą gdzie indziej i zatrudniają się na rynku. Więc tutaj ten wzrost jest absolutnie konieczny, ale oczywiście to nie jest jedyna sprawa.
I od kiedy możemy na to liczyć, w sensie nauczyciele?
No, oczywiście jak najszybciej powinno się to wydarzyć. Myślę, że już od stycznia 2024 roku takie podwyżki powinny stać się rzeczywistością, ale oczywiście to nie jest jedyna sprawa, choć jest najpilniejsza. Jest najpilniejsza dlatego, że jeżeli tego nie zrobimy, to żadna inna zmiana, spokojna, ewolucyjna, ale jednak zmiana w polskiej szkole nie będzie mogła się wydarzyć, bo nie będzie miał jej kto wprowadzać i wdrażać w życie. Ale kolejne kwestie dla nas, dla Lewicy bardzo istotne, to to, żeby szkoła oprócz tego, że uczy, oprócz tego, że wychowuje, była także miejscem, które się opiekuje dziećmi i młodzieżą. Dlatego chcielibyśmy wprowadzić zasadę bezpłatnego posiłku dla każdego ucznia, dla każdej uczennicy, bez zaglądania w portfele.
W szkole podstawowej?
Tak, w szkole podstawowej i bez żadnych kryteriów dochodowych, bez zaglądania, kim są rodzice, jaka jest rodzina, czy uboższa, czy bardziej zamożna, bo tu
A to jest pomysł Lewicy, pani poseł, czy już uzgodnione koalicyjnie?
to jest projekt, to jest pomysł i postulat Lewicy. Projekt ustawy odpowiedni złożyliśmy, osobiście złożyłam go w poprzedniej kadencji, ale cieszy mnie również to, że z innych ugrupowań demokratycznej opozycji płyną takie sygnały, że rzeczywiście to jest rozwiązanie, które powinno znaleźć się w tych pierwszych priorytetach nowego rządu. Oczywiście rozwiązanie, które należy wprowadzać z głową, przeprowadzając odpowiedni pilotaż, w konsultacji z organami prowadzącymi, z samorządami, ale jest to dosyć ważne, dlatego że no dziś w Polsce PiS bardzo lubił się chwalić, że walczy z ubóstwem, walczy ze skrajnym ubóstwem i oczywiście część programów, takie jak na przykład 500+, pomogła wyjść części rodzin z trudnej sytuacji materialnej, ale ten program nie zlikwidował ubóstwa.
Mhm. No dziś właśnie czytałem Gazeta Wyborcza pisze też o tym, że to nie dało też żadnych efektów, jeżeli chodzi o dzietność.
Ponad 300 tysięcy dzieci żyje w Polsce w skrajnym ubóstwie.
Także ten program nie przyniósł efektu w żadnej tak naprawdę z dziedzin, gdzie miał poprawić.
A tak. Nie. To rzeczywiście nie był program w żaden sposób demograficzny. On jakoś pomógł, dosypał do tych budżetów domowych środków i tego zakwestionować nie wolno. Dlatego też my jako Lewica będziemy bronić tego, żeby tego rodzaju programy nie były likwidowane, nie były obcinane. Natomiast no to nie jest całość polityki społecznej. Dlatego ten ciepły, bezpłatny posiłek W szkole, bez żadnego różnicowania, bez stygmatu, bez etykietek jest kolejną sprawą bardzo dla nas ważną. I jeszcze jedna, o której, jeżeli pan redaktor się zgodzi, powiem. My mamy w Polsce ogromny problem ze zdrowiem psychicznym dzieci i młodzieży. Mamy, tak, gigantyczny, rekordowe liczby, czy to prób samobójczych, czy skutecznych samobójstw.
Nieraz o tym w Onecie pisaliśmy, gigantyczny problem.
I tak wymieniamy się tymi liczbami, tymi dramatycznymi statystykami, ale czas najwyższy, żeby zacząć rozwiązywać ten problem. I szkoła znowu mogłaby tutaj odgrywać istotną rolę pod warunkiem, że w każdej szkole będzie wykwalifikowany, wykształcony psycholog. I tu znowu mamy rozwiązania. Nie tylko zapisanie na papierze, że w szkole ma być psycholog, ale po pierwsze przyjęcie ustawy o zawodzie psychologa, tak, żeby ci psychologowie, którzy do szkół trafiają, faktycznie byli specjalistami, a nie z łapanki jakimiś szarlatanami. No a po drugie oczywiście wzrost wynagrodzeń, bo dziś psycholog czy młoda psycholożka po studiach, jeżeli ma wybrać, czy iść pracować na rynku prywatnym, czy chociażby pracować w ochronie zdrowia, czy w oświacie, to zarówno przedsiębiorstwa prywatne, jak i ochrona zdrowia są bardziej konkurencyjne dla takiej adeptki psychologii niż oświata. To trzeba zmienić, bo...
No i trzymamy kciuki, bo to rzeczywiście jest coś, co uczniom by się bardzo przydało, taka opieka, pomoc psychologiczna. Pani poseł, jest jeszcze jedna newralgiczna kwestia, która dotyczy polskiej szkoły, o której dużo się dyskutuje i wywołuje spore kontrowersje. Religia w szkołach. Czy gdyby pani została ministrem edukacji, to jedną z tych, może nie pierwszych, ale w tym drugim rzędzie stojących decyzji byłoby właśnie to, żeby tę religię ze szkół wyprowadzić?
Religia ze szkół wychodzi sama, to znaczy wyprowadzają ją sami uczniowie, którzy masowo wypisują się z lekcji religii. Rodzice nie posyłają swoich dzieci coraz częściej na lekcje religii. I mam takie poczucie, że polska polityka nie nadąża za tą rzeczywistością, na przykład poprzez ciągłe utrzymywanie czy wypłacanie pensji katechetom i księżom z budżetu państwa. I to jest pierwsza rzecz, o której chciałabym z naszymi przyszłymi koalicjantami rozmawiać, bo jeśli chcemy, a chcemy wprowadzić bezpłatny posiłek dla każdego ucznia, każdej uczennicy, to na to potrzebne są pieniądze.
To potrzeba pieniędzy. Tak jest.
Dziś rocznie 2 miliardy złotych wydawane są z budżetu państwa na pensje dla księży i katechetów. Możemy zacząć od ukrócenia tego finansowania.
No sam Wrocław bliski pani sercu 18 milionów wydaje na tę pensję.
Tak. Tak, samorządy dokładają do tych wynagrodzeń, a uczniowie w tych szkołach, na przykład w szkołach wrocławskich, jasno pokazują, że nie potrzebują lekcji religii. Więc myślę, że takim kompromisowym pierwszym rozwiązaniem, bo oczywiście będziemy tworzyć rząd koalicyjny, ja rozumiem, że mamy inne poglądy tutaj na wiele kwestii, ale takim pierwszym kompromisowym rozwiązaniem byłoby ukrócenie tego finansowania z budżetu państwa, bo te pieniądze można wydać lepiej.
A oczywiście docelowo no, trzeba patrzeć też na to, czego chcą rodzice, czego chcą sami uczniowie. Jeżeli wychodzą z tej religii oni, to być może jest to dobry moment, żeby rozpocząć rozmowę o wyjściu religii ze szkół.
To ja tylko dodam, że w tym Wrocławiu, o którym mówimy, 85% no, dzieci i młodzieży na tę religię nie chodzi, ale radni po prostu nie chcą tego dalej finansować, no bo tak jak pani mówi, te pieniądze są potrzebne gdzie indziej.
Już nie chodzi. Tak jest.
Ale póki co, pani minister, to nie jest ministerstwo tylko edukacji, ale jest Ministerstwem Edukacji i Nauki. No i są też takie uczelnie, jak chociażby KUL czy uczelnia Ojca Rydzyka, gdzie otwiera się kierunki medyczne. No i na tych kierunkach medycznych są takie przedmioty jak na przykład Biblia, istota i rola w kulturze. No i tego się uczy przyszłych lekarzy, a te przedmioty takie specjalistyczne, lekarskie są na tych kolejnych latach. To przedmiot, który jest na pierwszym roku, na drugim roku są też takie przedmioty. Część z tych przedmiotów jest wykładana przez księży. Jak się pani podoba taki sposób kształcenia lekarzy?
No oczywiście to woła o pomstę do nieba, chciałoby się powiedzieć, i myślę, że przedstawiciele KUL-u zrozumieją, o co tutaj chodzi. Oczywiście, że kształcenie lekarzy musi być kształceniem na najwyższych standardach, no bo to są ludzie, którzy później odpowiadają za nasze zdrowie i nasze życie. To oczywiście nie znaczy, że nie należy otwierać nowych kierunków lekarskich, czy nie należy obierać takich kroków, które pozwoliłyby na zwiększenie liczby lekarzy tak w ogóle w Polsce. Ale nie chodzi o to, żeby drukować wizytówki z określeniem lekarz medycyny, tak jak nie chodzi o to, żeby drukować wizytówki z podpisem psycholog, tylko chodzi o to, żeby ludzie, którym powierza się czy to zdrowie fizyczne, czy to zdrowie psychiczne, byli dobrze wykształceni i dobrze wykwalifikowani.
No to
Więc oczywiście, no, ja rozumiem, że na pierwszych latach wszystkich studiów są zawsze przedmioty o charakterze ogólnym i dobrze, natomiast no, nie może to być kosztem rzetelnej wiedzy, w tym wypadku medycznej.
wprowadzające, tak. Ale ja zapytam wprost, pani poseł, czy pani zdaniem KUL, czy uczelnia Ojca Rydzyka, to są te uczelnie, gdzie powinni się kształcić przyszli lekarze?
Wszystko zależy od kadr. Powinniśmy przyjrzeć się każdej uczelni, która otworzyła na zasadzie nowych przepisów kierunki lekarskie i zobaczyć, kto wykłada na tych uczelniach i jakie uczelnia ma kwalifikacje, jakie ma kompetencje do faktycznego, rzetelnego kształcenia lekarzy. Bo jestem sobie w stanie wyobrazić, że jakaś uczelnia, która nie była wcześniej uczelnią medyczną, rozwija pewnego rodzaju specjalizację, tylko to jest rozłożone w czasie i to przede wszystkim wymaga zasobów ludzkich, wymaga odpowiedniej kadry. Jeżeli tej kadry nie ma, no to taki kierunek jest czysto papierowy, jest teoretyczny. I o ile w przypadku, no nie wiem, pewnie są takie kierunki, w których skutki społeczne nie byłyby tak bardzo dotkliwe, no tak kierunki medyczne naprawdę powinny być traktowane z bardzo dużym rygorem, jeżeli chodzi o ocenę merytoryczną.
I tutaj dochodzimy, pani poseł, do kwestii klauzuli sumienia, której wy mówicie, że chcecie absolutnie likwidacji tejże klauzuli. No i dochodzimy też do Tematu, który może poróżnić was jako koalicję tą rządową. Domyśla się pani, o czym mówię?
Domyślam się oczywiście.
Temat aborcji, bo to jest temat, na który wy jako Lewica i też pani poseł stawialiście w kampanii wyborczej, dużo mówiliście o tej aborcji, o tym też mówił Donald Tusk, o legalizacji aborcji do 12 tygodnia ciąży. No a wasz współkoalicjant, Trzecia Droga, mówi nie, tutaj musi być referendum.
Przede wszystkim to jest temat, na który stawiają, czy o którym w kampanii, nie tylko w kampanii mówili obywatele, a przede wszystkim obywatelki. Bo to, że kobiety tak masowo poszły na wybory, że zmobilizowały się, że zagłosowały, że wygrały te wybory de facto, bo to przecież kobiety być może przechyliły tę szalę zwycięstwa dla opozycji, to właśnie wynika między innymi z faktu, że Polki dziś nie czują się w Polsce bezpieczne, że boją się zajść w ciążę, że matki posiadające już dzieci boją się, że jeżeli jeszcze raz zajdą w ciążę, to te swoje dzieci osierocą, bo lekarz nie udzieli im pomocy, bo będzie zasłaniał się klauzulą sumienia albo nie dojdzie do przerwania ciąży, nawet jeśli ta ciąża zagraża życiu czy zdrowiu.
Ale jak pani sobie wyobraża rozmowy na ten temat na przykład z Szymonem Hołownią, który mówi i z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, którzy mówią jednoznacznie nie, nie zgodzimy się na to, tutaj musi być referendum.
Więc
A wy z kolei mówicie, że no nie ma o co pytać obywateli.
Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział już po wyborach, że nie zgodzi się na wpisanie spraw światopoglądowych do umowy koalicyjnej.
Światopoglądowych. Do umowy koalicyjnej, tak.
I ja chciałabym powiedzieć, że ja się z panem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem zgadzam. Nie powinniśmy wpisywać spraw światopoglądowych do umowy koalicyjnej, ale sprawy dotyczące życia, dotyczące zdrowia, dotyczące bezpieczeństwa jak najbardziej są tematem, o którym musimy w ramach koalicji rozmawiać, bo światopogląd to jest dyskusja o tym, czy woli się wschody czy zachody słońca, a nie o tym, czy życie kobiety lub jej zdrowie należy ratować, czy nie. Jest kilka kroków, które trzeba podjąć, żeby Polki w Polsce czuły się faktycznie bezpiecznie i faktycznie bezpiecznie były. Po pierwsze, to jest dekryminalizacja pomocy w aborcji, wykreślenie artykułu 152 z kodeksu karnego, tak żeby już żaden partner, który zawiezie swoją żonę czy partnerkę do kliniki w celu przerwania ciąży, nie bał się, że grozi mu za to odpowiedzialność karna. Żeby żaden lekarz nie mógł powiedzieć, że on nie przerwał ciąży pacjentce, dlatego że bał się prokuratora. Po prostu trzeba wykreślić karalność za pomoc w aborcji, bo sama aborcja, samo przerwanie ciąży przez kobietę karalne oczywiście w Polsce nie jest. Żadna kobieta nie może zostać ukarana za to, że swoją ciążę przerwała.
Ja tylko dodam, wchodząc pani na moment w słowo, bo zawsze zachęcam naszych widzów, żeby brali udział w tej dyskusji, no bo to jest też program dla nich, żeby go współtworzyli.
Mhm. Oczywiście.
I nasi widzowie, w tym między innymi pani Elżbieta, piszą o tym, że no, strach iść do takiego lekarza, który ma podpisaną klauzulę sumienia, który jest tak, a nie inaczej wykształcony, no i ma takie, a nie inne podejście właśnie przez te kwestie światopoglądowe. Także to jest temat, który rzeczywiście jest bardzo żywy w społeczeństwie, nawet po wyborach.
No tak, i teraz, i czy my naprawdę chcemy żyć w państwie, w którym ludzie boją się iść do lekarza? I tak mamy ogromny problem z tym, że ludzie często nie chodzą do lekarza, że odkładają badania profilaktyczne na później. Nie możemy bać się lekarzy, tak jak nie powinniśmy się bać policjantów. Na widok policjanta obywatel powinien czuć się bezpiecznie, a nie czuć zagrożenie. I dokładnie to samo powinno dotyczyć lekarzy. To nie jest obowiązek i nigdy nie powinien być obowiązek pacjentki, żeby sprawdzać, czy dany lekarz lub dany szpital, bo przecież w Polsce nawet do takich absurdów dochodziło, że całe szpitale zasłaniały się klauzulą sumienia, bo na przykład przechowywały relikwie Jana Pawła II.
Tak.
Więc oczywiście klauzula sumienia powinna zostać wycofana. Ja wrócę do tych trzech kroków. Po pierwsze, dekryminalizacja aborcji, czyli wykreślenie artykułu 152 z kodeksu karnego. Po drugie właśnie likwidacja klauzuli sumienia, no a już na pewno niedopuszczanie do tego, żeby całe instytucje się tą klauzulą sumienia zasłaniały, bo szanowni państwo, żaden szpital nie ma sumienia. Nie wiem gdzie, w którym pokoju, w którym pomieszczeniu, czy schowku na szczotki miałoby to sumienie się znajdować.
No to tutaj czeka też was duża batalia, bo są no i takie szpitale, są też całe grupy lekarskie, dla których ta klauzula sumienia jest niezwykle istotna i lubią też o niej mówić, zasłaniając się nią lub nie, to już jest ich decyzja, ale na pewno to nie będzie coś, co łatwo będzie wprowadzić, co łatwo będzie zmienić. Pani poseł, jeszcze jeden temat, który chciałem podjąć, który też podejmowany był w Pałacu Prezydenckim przez ostatnie dni. No dziś o godzinie 12 w samo południe Andrzej Duda ma wyjść do dziennikarzy i wygłosić oświadczenie po tych konsultacjach, które miały miejsce we wtorek i w środę. Czego się pani spodziewa? Co prezydent dzisiaj powie?
Powiem, czego bym chciała. Chciałabym, żeby prezydent wyszedł i powiedział, że widzi i słyszy wolę suwerena, wolę Polek i Polaków, którzy bardzo jednoznacznie powiedzieli, że nie chcą dłużej rządów Prawa i Sprawiedliwości. I Prawo i Sprawiedliwość zdobyło taki wynik w tych wyborach, który uniemożliwia im stworzenie stabilnej koalicji rządowej. W związku z tym, ponieważ jest wiele pracy do wykonania, to prezydent Andrzej Duda stanąłby i powiedział, że jest gotowy tę pracę powierzyć w ręce tych, którzy są w stanie podjąć się tego wyzwania.
Tego by pani chciała.
Wskazał, tego bym chciała. A czego się...
I myśli pani, że to pani usłyszy?
Nie. Myślę, że chociaż naprawdę będę przeszczęśliwa, jeżeli prezydent Andrzej Duda mnie tutaj zaskoczy. Spodziewam się oczywiście gry na czas. Spodziewam się tego, że jednak wskazany zostanie przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości i przez kolejne tygodnie będziemy mieć no taki spektakl, tak? To, do czego na przykład zaprosił nas Przemysław Czarnek, który odkrył w sobie nawróconego ludowca i teraz twierdzi, że byłby w stanie stworzyć, tak, że byłby w stanie stworzyć koalicję z PSL-em.
Jak nie PiS, to PSL.
Na szczęście no wszyscy widzimy, słyszymy, mamy swój rozum i widzimy, że to jest absolutnie, absolutnie niemożliwe. Cieszę się też z jasnych deklaracji PSL-u w tej sprawie. No i co się odwlecze, to nie uciecze. Prędzej czy później ten rząd złożony z obecnych ugrupowań demokratycznej opozycji powstanie. Będziemy gotowi do pracy, zabierzemy się do niej niezwłocznie, bo Polska czeka i czekają lata zaniedbań. Zaniedbań nie tylko w edukacji, nie tylko w usługach publicznych, ale na przykład kwestie związane z odzyskaniem pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy, na które polskie samorządy, polscy pracownicy, polscy przedsiębiorcy czekają już lata.
I w tej to sprawie Donald Tusk poleciał do Brukseli. Pani poseł, jeszcze na sam koniec o tych układankach w tej nowej naszej rzeczywistości politycznej. Magdalena Biejat, marszałkinią Senatu, to prawdopodobny scenariusz?
Zaczęliśmy naszą rozmowę od tego, żeby nie dyskutować jeszcze o personaliach i dokładnie tak samo jest w tej sprawie. Ja bardzo cenię Magdę Biejat, uważam, że jest niezwykle sprawną polityczką. Gratuluję jej serdecznie zdobycia mandatu senatorki, ale na temat rozmaitych funkcji to jeszcze naprawdę zbyt wcześnie, żeby o tym rozmawiać.
Wie pani, ja pytam dlatego, bo za moment tutaj usiądzie obecny jeszcze marszałek Senatu Tomasz Grodzki. Słyszała pani, że marszałek książkę napisał?
Tak, coś słyszałam, nie wiem o czym, nie czytałam, jeszcze nie znam.
No właśnie nie naukowa, nie polityczna, ale taka powieść, thriller z medycyną w tle. Ciekawe, co?
No, być może będę miała okazję się zapoznać. Ludzie mają wiele rozmaitych talentów i pasji i dobrze, że pomimo zaangażowania politycznego można je rozwijać.
I kiedy miał czas to napisać? O to za moment zapytam ja pana marszałka. Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, posłanka Nowej Lewicy, być może przyszła minister edukacji, była państwa moim gościem. Bardzo dziękuję pani poseł.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dobrego i spokojnego dnia.